To, co dzisiaj się tutaj zdarza, jest właśnie przykładem radości tworzenia. Rok temu, kiedy otwierałem również zakończenie tego wspaniałej działalności sekcji plastycznej, mówiłem o mistrzostwie świata pani instruktor Urszuli Stodółkiewicz-Flak. Po raz kolejny mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że zaproszenie nas dzisiaj na Hawaje jest kolejnym mistrzostwem świata.
Ja przede wszystkim dziękuję mistrzom świata, bo muszę przyznać, że temat był dosyć trudny i nie był to papier, był to jedwab, martwiłam się trochę. Ale jak się okazało, doskonale sobie dzieci radziły, więc dobrze czasami nie na papierze, tylko na czymś zupełnie innym.
Pani Urszulko, wielkie dzięki. Z całego serca.